W parlamencie, gdzie się dzisiaj zebraliśmy, zasiadamy tylko 50 dni w roku. Przez następne 300 dni 750 biur parlamentarzystów, każde z własną kabiną prysznicową, stoi puste i bezużyteczne. Te słowa wypowiedział parlamentarzysta Lambert, podkreślając, że budynek parlamentu mógłby stać się schronieniem dla uchodźców. Prawo do życia nie jest tylko kwestią światopoglądu, nie jest tylko prawem religijnym, ale jest prawem człowieka, mówił święty Jan Paweł II. Codziennie setki tysięcy Syryjczyków zmierza ku Europie. Uciekają przed głodem, bezrobociem i śmiercią. Wojna domowa w Syrii doprowadziła kraj do katastrofy gospodarczej oraz braku poczucia bezpieczeństwa w narodzie. Końca wojny nie widać. Od 2011 roku zginęło 215 tysięcy osób, a 4,5 miliona zostało wysiedlonych. Syryjczycy mimo niebezpiecznych podróży zmierzają w kierunku Europy, prosząc o azyl. Całymi rodzinami emigrują z Syrii w poszukiwaniu lepszego życia w Europie.
My name is Adab. It means needs and hope. I'm 18. Jihadists killed my family when I was in school. I ran away to save my life. Sometimes I miss my home. But I'm happy because I live in Poland. Thanks to good people, I can make my dreams come true.
Nie, najpierw tylko szyja do Czy lepiej przyjść? Tak.
Hi, Ada.
Hello.
Hi.
Hi.
How are you?
I'm fine, thank you.
Nice to see you.
Oh, it's great to see you too.
Therefore, the Hey. Możemy użyć z, formy z, ale zredukowanej, nie z, tylko z. W takich skrajnych przypadkach, jeżeli oczywiste jest, że dany rzeczownik jest rodzaju żeńskiego, typu nie wiem.
Dzięki działaniom, jakie podejmuje parlament wobec uchodźców, nauczyłam się szacunku i tolerancji wobec osób innego pochodzenia. Uświadomiłam sobie, że im także potrzebna jest pomoc. Dlatego zabierz swój głos w tej sprawie i pomagaj.
My wspieramy działania, które ratują życie uchodźców. I ty nie bądź obojętny. Światem nie rządzą granice, lecz serca dobrych ludzi.
Do you think so?